Przepisy dotyczące zapobiegania praniu brudnych pieniędzy stanowią potężne wyzwanie. Zespoły odpowiedzialne za weryfikację klientów muszą zdobywać coraz większą liczbę informacji i to nieustannie. Żeby dotrzymać kroku zmianom, potrzebują inwestycji, narzędzi, automatyzacji. Ale ponieważ nie generują przychodów, o inwestycje te niezwykle trudno. W praktyce szefowie działów compliance są często pozostawieni bez odpowiedniego wsparcia i zrozumienia. Tymczasem to, czego się od nich oczekuje, co muszą zrobić, jest już gotowe. My już to zrobiliśmy.
Dun & Bradstreet gromadzi dane o ponad 450 milionach firm z całego świata, analizując informacje o ich działalności, osobach zarządzających oraz prawdziwych właścicielach, czyli beneficjentach rzeczywistych. Firmy sprawdzane są pod kątem powiązań z osobami na eksponowanych stanowiskach politycznych, tzw. PEP, obecności firm lub ich właścicieli na listach sankcyjnych oraz tego, co się o nich pisze i mówi w mediach. Dane są weryfikowane i łączone przy użyciu zaawansowanych technologii, by dostarczyć gotowe do użycia informacje. W rezultacie pełna analiza firmy jest gotowa i dostępna w narzędziach Dun & Bradstreet.
Nowy dostawca, nowy klient? Świetnie, ale czy jest wiarygodny? Z kim jest powiązany? I czy na przykład nie płaci pieniędzmi pochodzącymi z korupcji? Jak to sprawdzić? Korzystając z informacji z Dun & Bradstreet. Naszych narzędzi używają nie tylko firmy zobowiązane do zapobiegania praniu pieniędzy. Coraz więcej firm robi to, aby uniknąć złej reputacji. Wystarczy pomyśleć, jak ucierpi firma, gdy okaże się, że jej zamorski dostawca wykorzystuje pracę dzieci lub niszczy środowisko naturalne. O tym można było dowiedzieć się z miejscowych mediów, ale ich sprawdzenie jest kosztowne i czasochłonne. Chyba że sprawdza się w Dun & Bradstreet.
Każda firma objęta regulacjami AML musi dokonać weryfikacji swojego klienta, w tym ustalić beneficjenta rzeczywistego, czyli ostatecznego właściciela, i ma obowiązek sięgać nie tylko do oficjalnych rejestrów beneficjentów, z których dane mogą być niespójne i niepełne. Aby uniknąć kary, firmy muszą korzystać również z innych źródeł danych. Z pomocą przychodzi Dun & Bradstreet, którego baza beneficjentów rzeczywistych jest jednym z największych i najlepszych tego typu źródeł na świecie. W odróżnieniu od oficjalnych rejestrów, dane w bazie są walidowane, aktualizowane i synchronizowane pomiędzy wszystkimi krajami na świecie. W Polsce baza Dun & Bradstreet zyskała uznanie wśród licznych spółek.